Obróćmy się teraz plecami do budynku hotelu tak, by mieć bibliotekę Raczyńskich po prawej i ruszmy przed siebie, prawym chodnikiem placu, ku widniejącemu w głębi, za drzewami, gmachowi, zamykającemu plac. Teraz dodam, że w hotelu Bazar w ciągu wieku XIX swoją siedzibę miały takie instytucje, jak Centralne Towarzystwo Gospodarskie, Bank Włościański, Towarzystwo Pomocy Naukowej, Towarzystwo Wykładów Ludowych, a także Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk. W 1918 roku nocował tu Ignacy Paderewski, którego przemówienie z okna w dniu 26 grudnia doprowadziło w konsekwencji do wybuchu Powstania Wielkopolskiego, zakończonego przyłączeniem Poznania do Polski. Zmierzamy ku gmachowi przed nami. To Arkadia, reprezentacyjny budynek, wzniesiony w latach 1877-1879. W tym miejscu stał wcześniej, od początku XIX wieku, inny gmach, który pełnił pierwotnie rolę teatru miejskiego. Już od momentu swojego powstania był w tej roli przestarzały, brakowało m.in. ogrzewania, zatem niewielu widzów przychodziło na przedstawienia. Ale miało to swoje dobre strony, umożliwiło wystawienie kilku sztuk w języku polskim, czy opery Halka Stanisława Moniuszki. Ostatnim polskim przedstawieniem w budynku był Mazepa Juliusza Słowackiego, w roku 1874, później przedstawienia odbywały się w Teatrze Polskim. Obecny gmach powstał w roku 1879 i do momentu wybudowania opery w Poznaniu, w 1913, odbywały się tu jedynie przedstawienia niemieckojęzyczne. Do tego czasu gościli na jego scenie m.in. genialny pianista Franciszek Liszti, również genialni skrzypkowie Niccolo Paganini i Henryk Wieniawski.